Dzień dobry albo nawet i dobry wieczór Państwu szanownemu. Myślałem, że dzisiaj przy sobocie to tak sobie na miękko troszeczkę porozmawiamy o wydarzeniach, które w ostatnich dniach miały miejsce na froncie wojny na Ukrainie, a tu proszę, wielka niespodzianka. Zapytacie, szanowni państwo, kochani moi, jak powiedział kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, który kandydatem nie był, a mianowicie Krzysztof Kaborodo, a ja wam odpowiem jaka. Otóż sytuacja na Pacyfiku ponownie zaczyna ulegać zaostrzeniu. Chińczykom mało było awantury z samolotami pokładowymi J-15B i maszynami F-15J, bo ostatnio wspólnie z Rosjanami zdecydowali się na przeprowadzenie kolejnych operacji lotniczych w tym regionie. Tym razem z wykorzystaniem bombowców strategicznych, a w odpowiedzi doszło do rozmieszczenia na terenie Japonii co najmniej dwóch amerykańskich bombowców strategicznych B-52. Na razie wiadomo o co najmniej dwóch, ale z Amerykanami nigdy nic nie wiadomo. Zacznijmy jednak od początku. Siły powietrzne chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej wspólnie z rosyjskimi siłami powietrzno-kosmicznymi przeprowadziły wspólny patrol powietrzny nad Azją i wodami Pacyfiku. Wydarzenie to nie jest ani pierwszym, ani ostatnim wspólnym zadaniem zrealizowanym przez samoloty należące do Chińczyków i Rosjan, ale zostało zrealizowane w dość ciekawych i nietypowych okolicznościach. Otóż aktualnie napięcia na obszarze Pacyfiku narastają bardzo szybko i możemy tutaj przywołać chociażby ostatnie wydarzenia, o których nie dalej jak wczoraj mówiłem na kanale. Zapraszam do zapoznania się z wczorajszym materiałem osoby, które jeszcze tego nie zrobiły. No i musimy teraz przejść do tych ostatnich wydarzeń. Otóż w ramach wspólnego patrolu zrealizowanego przez chińskie bombowce średniego zasięgu de facto H-6K oraz rosyjskie bombowce Tu-95MS miał miejsce 8-godzinny patrol nad wodami Morza Japońskiego, Morza Wschodniochińskiego oraz Zachodniego Pacyfiku.
Chiny i Rosja to jedyne państwa, które obecnie produkują samoloty bombowe, które są określane mianem bombowców strategicznych. Jak już wspomniałem, do chińskiego H-6K to określenie nie do końca pasuje. Natomiast w teorii do grona państw, które budują samoloty bombowe o zasięgu strategicznym, można by, czy raczej międzykontynentalnym, można by zaliczyć jeszcze Stany Zjednoczone, gdzie rozwijany jest projekt B-21 Raider. Natomiast tutaj jest drobny problem, ponieważ samolot B-21 Raider, który jest obecnie rozwijany, nie jest wprowadzony do produkcji seryjnej, więc tylko Chiny, które produkują bombowce H-6K, i tylko Rosja, która produkuje bombowce Tu-160, to państwa budujące maszyny tej klasy na skalę seryjną. Oczywiście seryjna produkcja bombowców strategicznych starszych typów została zakończona w Stanach Zjednoczonych w 2000 roku. Natomiast obecnie na świecie są tylko trzy państwa, które posiadają flotę bombowców strategicznych i tutaj pod względem siły tych flot możemy powiedzieć o Stanach Zjednoczonych jako tym najsilniejszym państwie, następnie wspomnieć Rosję i Chiny. Zacznijmy jednak od tego, że w ostatnich latach wspólne działania, które były realizowane przez lotnictwo rosyjskie i chińskie, były stałym elementem krajobrazu w Azji. Od końca pierwszej dekady XXI wieku Rosjanie i Chińczycy wielokrotnie realizowali wspólne działania nad Pacyfikiem, natomiast jednym z kamieni milowych, jeśli chodzi o współpracę polityczno-wojskową pomiędzy Pekinem a Moskwą, były wydarzenia z lipca 2024 roku, gdy Rosjanie wyrazili zgodę na rozmieszczenie na swoim terytorium samolotów bombowych H-6, które zostały wykorzystane do przeprowadzenia pierwszego wspólnego rosyjsko-chińskiego patrolu u wybrzeży Alaski. Samolot bombowy H-6 to maszyna, która delikatnie rzecz ujmując nie należy do najmłodszych. H-6 to bombowiec, który w prostej linii wywodzi się od radzieckiego bombowca Tupolew Tu-16, którego dostawy do Chin rozpoczęły się w 1958 roku. No więc Tu-16 i jego klony de facto zasługiwałyby już na zasłużoną emeryturę, bo 70 lat pracy to nawet w polskich warunkach ponad 70 lat pracy za chwilę spora przesada. Natomiast umowa na Podjęcie produkcji licencyjnej samolotów Tu-16 w Chinach została zawarta jeszcze w latach 50. XX wieku i od tego momentu w Chinach produkowane są bombowce noszące oznaczenie H-6, które stanowią de facto twórcze rozwinięcie tego, co przyśniło się kiedyś Tupolewowi, a co było nazywane Tupolewem Tu-16. Do listopada 2020 roku siły powietrzne Chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej posiadały na stanie 231 samolotów H-6 w różnych odmianach i nadal kontynuowały ich produkcję, chociaż pomiędzy samolotami, które były wprowadzane na samym początku produkcji seryjnej do służby, a opracowywanymi w ostatnich latach wariantami, no to jest mniej więcej taka różnica jak pomiędzy nowoczesnym ścigaczem, który kupicie jakąś Hondą czy innym Mitsubishi, a starą WFM-ką sąsiada. Samoloty w odmianie H-6K to bombowce, które na pierwszy rzut oka nie wyglądają na zbyt nowoczesny sprzęt, natomiast zostały poddane bardzo głębokiej modernizacji i wprowadzono do nich wiele nowoczesnych systemów, które sprawiły, że ten samolot jeszcze przez wiele lat będzie pozostawał w chińskiej służbie. Trzeba powiedzieć sobie o tym, że pierwszy prototyp tej odmiany bombowca H-6 wzbił się w powietrze w 2007 roku, natomiast pierwsze samoloty w tej wersji zostały wprowadzone do służby w październiku 2009 roku i to wprowadzenie tych maszyn do służby było związane z obchodami 60. rocznicy powstania Chińskiej Republiki Ludowej. Samolot H-6K posiada zdolność do przenoszenia pocisków manewrujących CJ-10A. Warto również dodać, że z tych samolotów wykasowane zostały stanowiska strzelców pokładowych, którzy w starszych odmianach obsługiwali działka kalibru 23 mm, no i w miejsce stanowisk strzeleckich zostały wstawione dodatkowe systemy elektroniczne, m.in. systemy samoobrony. Samolot H-6K został nazwany przez Chińczyków Zan Xian, co można tłumaczyć jako Bóg wojny. Oczywiście w tym takim moim bardzo słabym chińskim, którego nigdy się nie uczyłem, więc zapewne wypowiedziałem to źle. Sama maszyna jest zdolna do przenoszenia pocisków manewrujących, o czym już wspomniałem, i można zabrać ich całkiem sporo. Niektórzy, jeśli chodzi o lotnictwo amerykańskie, porównują samolot B-52 do, jak to było określone, jak to było ujęte, latającego autobusu, który przenosi bardzo dużo bomb. No to tutaj jest podobnie. Jednocześnie na pokład samolotu H-6K można załadować 6 pocisków YJ-12 i od 6 do 7 pocisków ALCM. Samolot dostał jeszcze znacznie oszczędniejsze silniki niż wcześniejsze wersje, to zaś też pozwoliło na zwiększenie jego zasięgu. Wiadomo, że na chwilę obecną co najmniej 20 samolotów H-6K jest wykorzystywanych przez Chińczyków w ramach 106. Brygady Lotniczej, która stacjonuje na terenie bazy lotniczej w prowincji Neixiang i są one przewidziane do przenoszenia 20 pocisków z głowicami atomowymi, które stanowią część chińskiej triady atomowej. Kolejnym elementem zwiększania potencjału chińskich bombowców strategicznych jest wprowadzenie w ostatnich latach do służby w chińskim lotnictwie wojskowym latających cystern YY-20, to zaś pozwoliło na zwiększenie zasięgu samolotów H-6K, które są przystosowane do pobierania paliwa w locie i obecnie dzięki tej zdolności mogą prowadzić operacje bojowe nad znacznie większym obszarem Pacyfiku niż w przypadku wcześniejszych odmian, które były przez Chińczyków wykorzystywane. Jednocześnie w ostatnich latach mówi się w Chinach i nie tylko coraz więcej o tym, że flota bombowców strategicznych, flota lotnictwa strategicznego będzie przechodziła głęboką metamorfozę. Metamorfozę polegającą na wprowadzeniu do służby większej ilości nowoczesnych statków powietrznych i tutaj mowa głównie o maszynach bezpilotowych. Możemy tutaj wspomnieć o chińskim bombowcu stealth CH-7, który wykonał swój pierwszy lot w listopadzie tego roku i który będzie miał podobny zasięg do samolotu H-6K, a więc tej najważniejszej chińskiej maszyny załogowej obecnie. Jednocześnie w Chinach trwają działania nad stworzeniem jeszcze jednej platformy bezzałogowej, która ma być większa, posiadać większe możliwości od wprowadzanego obecnie do służby amerykańskiego bombowca strategicznego B-21 Raider, który jest w fazie rozwoju i ma stanowić naturalnego następcę piekielnie drogich samolotów B-2 Spirit. Natomiast jeśli chodzi o te państwa, które posiadają floty bombowców strategicznych, to tutaj chyba najsłabiej przedstawia się Rosja, która podejmuje starania stworzenia własnego bombowca nowej generacji i działania te podejmowane są w ramach programu PAK-DA. Natomiast program ten, o którym pojawił się na kanale osobny materiał, do zapoznania się z którym bardzo serdecznie zapraszam, na pewno go znajdziecie, był zresztą stosunkowo niedawno, napotkał na poważne opóźnienia. To zaś spowodowało, że w Rosji została wznowiona produkcja samolotów Tupolew Tu-160, które były opracowane w tym schyłkowym okresie zimnej wojny. Natomiast to, czy budowa samolotów PAK-DA zostanie doprowadzona do końca, jest bardzo wątpliwa. Natomiast tak z czystej spolegliwości, ja bym tutaj naprawdę nie miał nic przeciwko, gdyby te samoloty PAK-DA powstały, bo zapowiadają się z takiego punktu widzenia modelarskiego, z takiego punktu widzenia sympatyka lotnictwa, kogoś, kto naprawdę jara się samolotami, bardzo ciekawie. Tak czy inaczej, ponieważ jeśli Rosjanie i Chińczycy coś zrobią, zwłaszcza w pobliżu granic państwa sojuszniczego lub uzależnionego od Stanów Zjednoczonych, no to Stany Zjednoczone muszą podjąć reakcję. Żyjemy dzisiaj w czasach, kiedy o wielu rzeczach mówi się, że są neo, no i możemy zaryzykować stwierdzenie, że mamy też neozimną wojnę, no więc także i tutaj coś takiego się dzieje. Otóż w ramach odpowiedzi na działania przeprowadzone przez Chińczyków i Rosjan w ostatnich dniach siły powietrzne Stanów Zjednoczonych dokonały rozmieszczenia na razie dwóch bombowców strategicznych B-52H Stratofortress, które przystosowane są do przenoszenia broni atomowej na terenie Japonii i oficjalnym celem, oficjalnym zadaniem tych bombowców, a dokładniej załóg tych bombowców, jest przeprowadzenie wspólnych operacji z japońskimi myśliwcami, które wchodzą w skład sił powietrznych samoobrony. Wspólny przelot bombowców B-52H i japońskich myśliwców miał miejsce w dniu 11 grudnia i stanowił odpowiedź na wydarzenia ostatniego tygodnia, kiedy to miał miejsce incydent opisany w jednym z ostatnich materiałów, a także wspólny patrol chińsko-rosyjskiego zespołu. Japońskie źródła rządowe opisują ostatnie wydarzenia, które miały miejsce z udziałem amerykańskich samolotów, jako pokaz siły i spójności sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi. Natomiast spośród kilku typów bombowców strategicznych wykorzystywanych przez US Air Force, B-52 jest nie tylko najstarszym, ale również najbardziej narażonym na zestrzelenie typem samolotu bombowego. Rozmieszczenie B-52H miało na celu natomiast przede wszystkim zademonstrowanie ze strony Stanów Zjednoczonych gotowości do prowadzenia wspólnych operacji bojowych we współpracy z japońskim lotnictwem wojskowym. W obecnej sytuacji politycznej, gdy narastają niepokoje pomiędzy Tokio a Pekinem, pojawienie się w tym regionie świata bombowców strategicznych jest generalnie rzecz biorąc dość zrozumiałą sytuacją, tym bardziej, że Japonia od pewnego czasu deklaruje, że będzie chciała aktywniej działać na arenie międzynarodowej. Tutaj możemy wspomnieć chociażby o zapowiedziach współpracy z Tajwanem i wsparcia Tajwanu w obronie przed Chińczykami z kontynentu, jeśli ci podejmą próby przeprowadzenia inwazji na Tajwan. W odpowiedzi na tę deklarację w pierwszym tygodniu grudnia bieżącego roku doszło do przeprowadzenia manewrów u wybrzeży Japonii z wykorzystaniem chińskiego lotniskowca, którego grupa pokładowa składała się m.in. z samolotów J-15B.
W celu ich przechwycenia zostały wysłane samoloty F-15J należące do Japończyków, natomiast Japończycy przeprowadzili również ćwiczenia z wykorzystaniem samolotów Mitsubishi F-2 przenoszących pociski przeznaczone do zwalczania okrętów. No i B-52 jest dość często wykorzystywany jako wprowadzenie do pełnego amerykańskiego pokazu siły i tak właśnie możemy odczytywać obecną sytuację, która miała miejsce na terenie Japonii. Nie wierzycie? No to popatrzmy na to, co się działo u wybrzeży Wenezueli. Stany Zjednoczone rozpoczęły zwiększanie swojej obecności wojskowej w tym regionie właśnie od skierowania tam dwóch bombowców B-52H, których sama obecność miała wywołać odpowiednie wrażenie na rządzie Wenezueli oraz boliwariańskich siłach powietrznych, to jest oficjalna nazwa lotnictwa Wenezueli. Natomiast oni się nie wycofali. Samoloty B-52 zostały rozmieszczone, przeprowadziły liczne pokazy siły w regionie, działały nad Morzem Karaibskim od połowy października, a zaraz potem na tym samym akwenie pojawiły się bombowce B-1B, znane także jako Bone. Wcześniej samoloty B-52 były wykorzystywane do stworzenia projekcji siły na całym świecie. Od Zatoki Perskiej, gdzie te działania, gdzie ta projekcja siły była wymierzona w Iran, przez Arktykę, tutaj pokaz siły był wymierzony w Rosję. Chociaż B-52H po raz pierwszy wszedł do służby jeszcze podczas wojny we Wietnamie i ma liczne niedociągnięcia i problemy, to nadal jest bardzo istotnym samolotem, a to chociażby ze względu na to, że samoloty B-1B, jak również B-2 mają bardzo niskie wskaźniki dostępności. Tutaj mówimy o samolotach B-1. Natomiast jeśli chodzi o samoloty B-2, no to koszty utrzymania tych maszyn doprowadziły do ekstremalnego uzależnienia się amerykańskich sił powietrznych od B-52, którego nie ma jak zastąpić. Tak czy inaczej, nie da się ukryć, że rozmieszczenie amerykańskich bombowców znanych jako nosiciele broni atomowej na terenie Japonii, przynajmniej dla mnie, ma takie dosyć mocne konotacje i budzi mieszane uczucia. Natomiast ostatnie wydarzenia są elementem pokazu siły wymierzonego w Pekin, który z jednej strony ma bardzo wiele do nadrobienia, zwłaszcza jeśli chodzi o przygotowanie się do prowadzenia operacji bojowych z wykorzystaniem bombowców strategicznych, bo Pekin takich doświadczeń po prostu nie ma, a nie ma ich, bo nie miał ich kiedy zdobyć. No a z drugiej strony trzeba powiedzieć sobie także i to, że Prowadzenie jakichkolwiek operacji z wykorzystaniem bombowców strategicznych jest mieczem obosiecznym. Pokazały to zarówno ukraińskie uderzenia na rosyjskie bazy bombowców strategicznych, zrealizowane w ramach operacji Pajęczyna, jak również mające kilka lat temu wypadki na terenie amerykańskich baz wykorzystywanych przez samoloty B-2. Wystarczyło bowiem, by jeden z bombowców B-2, które są naprawdę strasznie drogie w eksploatacji, zjechał z pasa startowego, no i doszło do zablokowania ruchu na terenie całej bazy. Pozbawiono stacjonujące tam jednostki możliwości realizowania jakichkolwiek lotów, nie tylko lotów bojowych. Natomiast wracając do Pacyfiku, to trzeba powiedzieć sobie bardzo otwarcie, że aktualnie trwa tam prężenie muskułów. Pytanie tylko, kto z tego prężenia muskułów wyjdzie z twarzą, bo to jest jednak dosyć istotne. Na razie wszystko wskazuje na to, że z twarzą wychodzą jednak trochę bardziej Chińczycy. No ale to jest dopiero początek tego wielkiego pokazu i projekcji siły i miejmy nadzieję, że na tym na Pacyfiku na razie przynajmniej się zakończy. Dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Zapraszam Państwa do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów. Tutaj jest możliwość za pośrednictwem YouTube'a, wirtualnej kawy albo Patronite'a. Lista widzów wspierających z YouTube'a i Patronite'a widoczna na ekranie. Zachęcam do dołączenia do tego szlachetnego grona bohaterów bez peleryny. Zapraszam również do wsparcia programu budowy latającej pełnowymiarowej repliki samolotu RWD-6. Link oczywiście w opisie. W opisie znajdziecie Państwo także link do zbiórki, w ramach której gromadzone są środki, które będą przeznaczone na zakup silnika dla samolotu RWD-6. No i oczywiście do zobaczenia się z Państwem szanownym w następnym materiale, który mam nadzieję przy odrobinie szczęścia, przy pewnej dozie sukcesu, którego ostatnio mi troszeczkę brakuje, jeśli chodzi o walkę ze sprzętem, pojawi się na kanale już niebawem. Wszystkiego dobrego, cześć i cześć.